Choć często foki szare pojawiają się na plaży w Świnoujściu, aby odpocząć, to jednak ta mała foka potrzebowała pomocy ludzi. W niedzielę z naszego miasta trafiła do fokarium na Helu.
Jest to szczenie foki szarej. Trafił do nas dlatego, że na pierwszy rzut oka był bardzo wychudzony i odwodniony. To tyle, co możemy zawsze sobie ocenić na plaży. A, jeszcze tak, y, uszkodzone oczko. Jakieś ranki też miał, czy nie? Pojedyncze. Pojedyncze, drobne ranki na y, ciele. Ale decyzja o podjęciu to przede wszystkim przez to, że był bardzo wychudzony i odwodniony.
Foka ważyła niecałe trzynaście kilogramów i dzięki członkom Błękitnego Patrolu W W F została podjęta z plaży i trafiła właśnie do stacji morskiej Uniwersytetu Gdańskiego. Tam foka otrzymała imię Świnek. Teraz przed nią rehabilitacja.
Nie, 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 nie okrywaj jej, żeby temperatura za bardzo nie wzrosła. Ona ma
Foki dosyć często pojawiają się na plaży i dlatego powinniśmy pamiętać o kilku rzeczach.
Przede wszystkim nie zbliżać się do niej. To jest takie najważniejsze na odległość minimum dwudziestu metrów, dlatego że jak to właśnie jest takie szczenie, jak ta na przykład, albo foka chora, czy no przede wszystkim chora, to takie zachowanie, podejście do niej. Foki pierwszą obroną jest ucieczka. Jak taka wycieńczona foka wejdzie do wody, takie zachowanie może zakończyć się dla niej nawet śmiercią, więc przede wszystkim nie podchodzimy do foki. Musimy pamiętać, że to, że foka jest na plaży, to jest jej naturalnym zachowaniem, bo foka jest zwierzęciem wodno-lądowym. Czasami po prostu wychodzi po to, aby sobie odpocząć. Tutaj też prośba, żeby się do niej nie zbliżać, ponieważ też niepotrzebnie płoszymy ją do wody, a foka wyszła, żeby sobie poleżeć na słońcu, wygrzać się, odpocząć po jakiejś ciężkiej wędrówce czy polowaniu. Więc takie najważniejsze, żeby do niej nie podchodzić, zgłosić obserwację na nasz numer alarmowy sześćset jeden osiem osiem dziewięć dziewięć czterdzieści. My współpracujemy z Błękitnym Patrolem W W F na całym naszym polskim wybrzeżu. Takie obserwacje sprawdzamy bardzo szybko i Błękitny Patrol wtedy kontaktuje się z nami i oceniamy, czy foka po prostu wyszła sobie odpocząć na plaży, czy potrzebuje naszej pomocy. Jak potrzebuje naszej pomocy, to przywozimy ją tutaj do naszego foczego szpitala. I jeszcze jedna prośba, aby na plaży trzymać psy na smyczy.
Także przed podjętym ze świnoujskiej plaży świnkiem miejmy nadzieję udana rekonwalescencja. Obecnie w stacji morskiej na Helu przebywa pięćdziesiąt fok.